Hasta la vista, baby!
Jak widać, pochmurno. Na sterowniku prąd ładowania 0,3 ampera. Zobaczmy. A na akumulatorze w tej chwili 12,7. Przetwornica jest podpięta. Pobór 2,726 W. Zasilacz ładujący telefon jest zasilany po 230 V. Nokia, którą ostatnio pokazywałem Państwu, jest w tej chwili mimo tak mizernego słońca ładowana. Jakoś dajemy radę. To wszystko. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.